Kolejna ważna rzecz. Umysł świadomy ma swoją pamięć i podświadomy ma swoją pamięć. I teraz umysł świadomy pamięta to, co było niedawno, natomiast to, co było jakiś czas temu, już zapominamy. Natomiast umysł podświadomy trzyma wszystkie wyobrażenia, które uznaje za ważne. Natomiast rzeczy nieistotne zostają zapomnia- zapomniane. Jak ma się to w praktyce? Wyobraźmy sobie małe dziecko, któremu rodzice wmawiają, żeby nie wchodziło do ciemnych pomieszczeń, bo tam są duchy. Czy jakieś baboki, jakieś stwory, które mogą pożreć. Czy takie dziecko w to uwierzy? Uwierzy, prawda?
Tak.
Dzieci są łatwowierne, bo nie ma wyobrażeń, nie jest wypracowany kodeks moralny, nie ma, wyobraz- nie ma wypracowanych wyobrażeń, jest, jest łatwowierny, wierzy we wszystko, co mówią rodzice, bo rodzice są przewodnikami, są doskonałe istoty, które wszystko wiedzą lepiej dla dzieci. Dziecko ślepo wierzy we wszystko, co mówią rodzice. I teraz zapisuje się taki program. Nie będę wchodzić do ciemnych pomieszczeń, bo się boję. Boję się tych duchów. I teraz ja dorastam, ale nie pamiętam tej decyzji, nie pamiętam tego momentu. Ja wiem, że nie ma żadnych duchów. Jestem dorosłym człowiekiem, potrafię to zweryfikować, ale nie wiadomo czemu boję się ciemnych pomieszczeń. Zgadza się. Często nieracjonalnie emocje nas, nami rządzą w nieracjonalny sposób. Stąd się to bierze. Ja nie mogę zmienić decyzji, której nie pamiętam.
To z pająkami tak samo jest.
Nie wiem, jaka jest przyczyna, dlaczego ludzie boją się pająków, ale
O Jezu, ja się strasznie boję.
nie rozpracowałem tego jeszcze, nie odreagowałem tego u ludzi, więc nie, nie wiem do końca.
Mają za dużo nóg może.
Są.
I to włochaty.
Czemu akurat się boimy pająków, nie wiem, z czym, z czym to jest związane. No nieistotne, jakaś tam przyczyna musi tego być. Natomiast ciemnych pomieszczeń mogą być różne przyczyny, ale bardzo często jest taka, że kiedyś jako dzieci, w okresie, kiedy tego nie pamiętamy, uwierzyliśmy w to, podjęliśmy taką decyzję. I to jest tak, nasza podświadomość cały czas realizuje decyzję, którą podjęliśmy, mimo że my nie potrafimy jej zmienić, cały czas realizuje dotąd, dopóki tej decyzji nie zmienimy. Nasza podświadomość realizuje wszystkie decyzje, które podjęliśmy dotąd, dopóki ich nie zmienimy. Mimo że zmieniły się czasy, zmieniło się środowisko, otoczenie, ona dalej realizuje podjętą decyzję.
Ale takie szukanie pierwotnej przyczyny to może być często dość długim procesem.
Dlaczego?
No bo to nie jest takie proste znaleźć w tej całej
Może wiele tych mamy
Kwestia, kwestia, kwestia techniki, znalezienia dobrej techniki.
pamięci zbiorowej podświadomości.
Co ja powiedziałem, że cały czas ta decyzja jest w naszej podświadomości. Od razu powiem ważną rzecz, nasza podświadomość różni się troszeczkę od postrzegania przez umysł świadomy, dlatego taka pierwsza rzecz, która nas różni, nasza podświadomość nie, nie, ma, nie uznaje przyszłości i nie uznaje przeszłości. Dla niej jest tylko teraz i to teraz trwa wieczność. Czyli w momencie, kiedy ja podejmę decyzję, teraz się coś dzieje, podświadomość to przyjmuje i materializuje to teraz, dzisiaj, jutro, pojutrze i przez cały czas, do momentu, kiedy nie zmienię tej decyzji.
W momencie, kiedy ja sobie koduję coś na przyszłość, w przyszłości będzie się coś działo, to nasza podświadomość ciągle ma to w przyszłości. Ciągle to jest, jeśli myślę sobie od jutra, były takie modne plakietki, od jutra nie palę. To tak właśnie działa. To tak właśnie działa.
Ciągle będzie jutro.
Podświadomość tak właśnie funkcjonuje. Od jutra, od jutra, czyli, czyli tak naprawdę nigdy.
Czekaliśmy na to jutro.
Codziennie rano się budzę z myślą od jutra nie palę. Ciągle to jest w przyszłości. Także jeśli kodujemy sobie coś na przyszłość, to się nigdy nie stanie. Natomiast nasza podświadomość nie widzi też przeszłości i tutaj powiem od razu w afirmacjach, można to wykorzystać w taki sposób, że to, czego chcę się pozbyć, sugeruje podświadomości jako przeszłość. Czyli podświadomość wyciąga wniosek. Jeśli ja sugeruję jej, jestem leniwy na przykład i chcę pozbyć się swojego lenistwa, to sugeruję podświadomości, byłem leniwy. To jest fakt, to jest stwierdzenie faktu, byłem, do tej pory byłem. Jeśli określę, byłem taki, to podświadomość to przyjmie, aha, byłem, czyli już nie jestem.
Podoba mi się. No nie. No byłem leniwy, no.
A że byłeś leniwy. Chyba że ci się lenistwo podoba i realizujesz je dalej.
Mnie też się podoba, że on był leniwy. Powiedział Krzysiu leżąc.
No to nie ma wpływu na moje lenistwo.
Leniwie, leniwie leżysz, ale twój umysł intensywnie pracuje.
Na moje byłe.
Także nie jesteś taki leniwy. Dobrze. Wracając do tego, tak jak wspomniałem, jest, jest, jest taki podział, jest teraz. Podjąłem decyzję na teraz. Tak samo wtedy. Byłem małym dzieckiem, podjąłem decyzję jako małe dziecko, małe dziecko, boję się ciemnych pomieszczeń. Tą decyzję realizuję. O co chodzi? Ta decyzja i pamięć tego zdarzenia cały czas jest w naszej podświadomości. Ja świadomie tego nie pamiętam. Co z tym zrobić? Chodzi o to, żeby skonfrontować się z tą podświadomością, żeby ona nam pokazała, przypomniała nam to zdarzenie, jak gdyby nam opowiedziała. Chodzi o to, żebyśmy na tyle byli świadomi, przytomni. Powiedzmy, jest tutaj technika, techniki oddechowe, techniki medytacyjne, które mogą spowodować, sprawić, że ja w czasie takiej, takiej głębokiego relaksu, głębokiego stanu medytacji, czy, czy powiedzmy stanu regresji, o którym później powiem, jestem w stanie skonfrontować się ze swoją podświadomością. Kontaktuję się ze swoją podświadomością, czyli przestaję podtrzymywać tą blokadę. Zaczynam, pozwalam sobie na odczuwanie tego, co jest w naszej podświadomości i w tym momencie jestem w stanie sobie przypomnieć coś, czego nie pamiętałem. Coś, co było w naszym wczesnym dzieciństwie. Coś, czego świadomie nie mogliśmy pamiętać.